Czy bogactwo Władimira Putina rzeczywiście jest jak Yeti, że wszyscy o nim mówią, ale nikt go nie widział? Gdzie trzymane są jego miliardy? Kogo nazywa się portfelami Putina? No i co to ma wspólnego z wódką? Ja się nazywam Arleta Bojke, witam na moim kanale Koniec Świata. To, co tajne tutaj, staje się jawne. Zdradzamy sekrety, które próbuje ukrywać rosyjska dyktatura. No więc ile pieniędzy ma oficjalnie biedny car Putin? Zaczynamy. Nie można włożyć miliardów do trumny, powiedział kiedyś Putin. Ale chyba jednak można, sądząc po stylu życia samego rosyjskiego cara. Ma trzy jachty, to dane Fundacji Walki z Korupcją Aleksieja Nawalnego. Najbardziej luksusowym z nich jest Szeherezada, prawdziwy pałac na wodzie. Pech, bo została objęta sankcjami i zatrzymana przez włoski rząd. Ale Szeherezada jest warta siedemset milionów dolarów i wszystko tam jest pozłacane, nawet uchwyt na papier toaletowy jest złoty. Ale chyba ta miłość do złota już nikogo nie dziwi. Tylko na naprawę innego jachtu, Graceful, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku gospodarz Kremla wydał trzydzieści dwa miliony dolarów. Tak, tak, wszystko to działo się dokładnie wtedy, gdy wydawał rozkaz inwazji na Ukrainę.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Podjąłem decyzję o przeprowadzeniu specjalnej operacji.
Basen, który w razie potrzeby staje się parkietem tanecznym, grzebienie do włosów w cenie miesięcznej pensji, trzy opancerzone parasole, łóżko z kolumnami i to tylko kilka elementów tego wnętrza, które ujawnili pracownicy Fundacji Walki z Korupcją Aleksieja Nawalnego.
Говорит Putin по телевизору одно. Он говорит, что идет война, что все должны сплотиться и отдать жизнь для защиты Родины.
Putin w telewizji mówi jedno, że jest wojna, że wszyscy muszą się zjednoczyć i oddać życie, ale robi dokładnie odwrotnie, płaci więcej za stolik do kawy niż za życie zwykłego żołnierza, którego wysłał na śmierć w wojnie, której nikt nie potrzebuje.
А делает он совершенно другое. Платит за журнальный столик больше, чем за жизнь солдата, которого он послал убивать и умирать на никому не нужной войне.
A to już słynny pałac Putina w Gelendżyku na południu Rosji. No i to jest dopiero prawdziwe złote szaleństwo.
Дворец Putin на самом деле это не только то самое огромное здание и подземный хоккейный комплекс.
Pałac Putina to w rzeczywistości nie tylko ogromny budynek, ale także podziemny kompleks hokejowy, do którego przylega niemal osiem tysięcy hektarów ziemi.
К нему в довесок легут еще и семь тысяч восемьсот гектар земли, огромные виноградники с
Skąd więc pochodzą pieniądze na to całe bogactwo? Skąd ma je prezydent, który twierdzi, że jest skromnym człowiekiem? Zaraz powiemy i pokażemy, ale w międzyczasie zasubskrybujcie nasz kanał i napiszcie proszę komentarz, jak myślicie, jakie źródła dochodu ma rosyjski car? Na początek na pewno jesteście ciekawi, ile oficjalnie zarabia Putin i jakie oficjalnie zgromadził bogactwa przez skromne dwadzieścia cztery lata rządów.
Otóż według jego oświadczenia majątkowego złożonego tuż przed wyborami ma, uwaga, jedno mieszkanie, garaż i przyczepkę. No i jeszcze parę wiekowych samochodów i trochę gotówki. Dokładnie pięćdziesiąt cztery miliony czterysta szesnaście tysięcy sześćset cztery ruble i pięćdziesiąt dwie kopiejki zdeponowane na dziesięciu rachunkach bankowych. W przeliczeniu na złote już tak imponująco to nie brzmi, bo to raptem niecałe dwa i pół miliona złotych. A Putin włada Rosją, przypomnę, niemal ćwierć wieku. A ile wynosi oficjalna pensja rosyjskiego prezydenta? Według ostatnich dostępnych danych, czyli z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, to osiemset pięćdziesiąt tysięcy rubli miesięcznie, czyli około trzydziestu siedmiu tysięcy złotych miesięcznie. Rocznie daje to dziesięć milionów rubli, czyli około czterystu sześćdziesięciu tysięcy złotych. Dużo? Niespecjalnie, tak ostatnio stwierdził sam Putin na spotkaniu z mieszkańcami Petersburga, gdy jedna z kobiet zapytała, jak ma przeżyć za dziesięć tysięcy osiemset rubli miesięcznie znowu, czyli za czterysta sześćdziesiąt jeden złotych. W oświadczeniu majątkowym Putin wpisał jeszcze siedemdziesięciosiedmiometrowe mieszkanie w Petersburgu, a także garaż i przyczepkę Skif. Do tego trzy samochody, dwa zabytkowe, Wołgę z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku oraz Gaza z sześćdziesiątego piątego roku, no i terenową Ładę Niwę z dwa tysiące dziewiątego roku. Także w użytkowaniu wieczystym Putin ma mieszkanie mierzące ponad sto pięćdziesiąt metrów kwadratowych. Ale umówmy się, Putin z pewnością nie żyje z tej jednej, choćby i prezydenckiej pensji. Rosyjski politolog Stanisław Białkowski już w dwa tysiące siódmym roku mówił, że Putin jest prawdopodobnie najbogatszym człowiekiem w Europie. Później zmienił zdanie i stwierdził, że może jednak na świecie. Borys Niemcow, krytyk Kremla, zastrzelony tuż przy jego murach w dwa tysiące piętnastym roku, trzy lata przed swoją śmiercią, mówił, że gdyby Putin z oficjalnie zarobionych pieniędzy chciał kupić tylko zegarki zaobserwowane na jego rękach, musiałby przez sześć lat nic nie jeść i nic nie pić, tylko na te zegarki oszczędzać. Jeszcze poważniejsze dane na temat pieniędzy Putina pojawiły się po skandalu Panama Papers z dwa tysiące szesnastego roku i faktów na temat bogactwa rosyjskiego dyktatora tylko przeby-, przybywało. Jak myślicie, dokąd prowadzi ten finansowy trop? Szwajcaria, Wielka Brytania, ogólnie rzecz biorąc tam, gdzie przeciętny Rosjanin po prostu nie spojrzy, bo pieniądze lubią ciszę, a pieniędzy jest dużo. Są obracane w tak zwanym wewnętrznym kręgu Putina, mówi rosyjski opozycyjny dziennikarz Jewgenij Kiseliow.
Я Убежден, что нет никаких счетов, которые открыты где-нибудь на имя э, лично Владимира Владимировича Путина, что все деньги, которые ему принадлежат, которые он заработал непосильным трудом, как раб на галерах.
Jestem absolutnie przekonany, że nigdzie nie ma kont otwartych na nazwisko Władimira Władimirowicza Putina. Wszystkie pieniądze, które do niego należą, które zarobił ciężką pracą, jak niewolnik na galerach, sam tak przecież mówił, leżą na kontach jego zaufanych ludzi.
Kapitał takich kumpli Putina wynosi około dwudziestu czterech miliardów dolarów. Liczba ta została opublikowana przez dziennikarzy śledczych z Międzynarodowego Centrum Badań nad Korupcją i Przestępczością Zorganizowaną jeszcze przed wojną w Ukrainie. Pieniądze nie śmierdzą i Putin zdał sobie z tego sprawę jeszcze na początku lat dziewięćdziesiątych po upadku Związku Sowieckiego, kiedy pracował w petersburskiej merii, czyli po naszemu po prostu w urzędzie miasta. I pierwszy skandal korupcyjny z jego udziałem miał miejsce też jeszcze na początku lat dziewięćdziesiątych, kiedy Putin był odpowiedzialny za rosyjski program Surowce za żywność. Żywność z zagranicy oczywiście. Lokalni radni wszczęli nawet wtedy dochodzenie i odkryli, że Putin i jego wspólnicy ukradli milion dolarów. A kto był tym wspólnikiem? Na przykład niejaki Giennadij Timczenko, który już wtedy stał się milionerem i po cichu wyprowadzał pieniądze na zachód. Później, gdy Putin został już prezydentem, wtedy dopiero wszystko się rozkręciło. Eksporterzy rosyjskiej ropy zostali zobowiązani do dostarczania jej za pośrednictwem szwajcarskiej firmy. Firmy Słupa. Wyobraźcie sobie, jedna trzecia całej rosyjskiej ropy przechodziła przez tę jedną firmę. Giennadija Timczenko. A Giennadij Timczenko wciąż jest bardzo blisko gospodarza Kremla i nazywają go portfelem Putina. Za taką lojalność Putin podarował mu nawet dwupiętrową rezydencję na Worobiowych Górach, czyli w bardzo prestiżowym punkcie Moskwy, i tak naprawdę to podarował mu dawną rezydencję sowieckiego sekretarza generalnego Nikity Chruszczowa. No bo po nałożeniu sankcji przez Unię Europejską Timczenko nie mógł już mieszkać w swojej willi w Szwajcarii. Ale dla takiego przyjaciela nie szczędzi się niczego. No i ten przyjaciel, choć Moskwa to nie Zurych, nie miał większego wyboru, przyjął prezent i wrócił na łono ojczyzny. No a Chruszczow pewnie przewraca się w grobie, mając takiego lokatora. Kolejny portfel to, zdziwicie się trochę, wiolonczelista. Zapytacie, gdzie wiolonczela, a gdzie Kreml? A nie, nie, w Rosji takie rzeczy łączą się. I to bardzo. I z jakiegoś powodu rosyjscy wiolonczeliści to bardzo, Bardzo bogaci ludzie.
Скромный, понимаете ли, там, виолончелист,
Siergiej Rołdugin, skromny, można by pomyśleć wiolonczelista, który nagle okazał się być posiadaczem bardzo konkretnego konta.
который вдруг оказался э, владельцем счета офшорной компании, через которую проходили гигантские суммы денег.
Konta spółki offshore, przez którą przepływały ogromne sumy pieniędzy.
Это вот выяснилось в ходе скандала с тем самым памятным панамским э, досье.
To też wyszło na jaw razem z dokumentami ujawnionymi w ramach śledztwa Panama Papers. Wydaje mi się jasne, że istniał schemat, w ramach którego faktyczny właściciel konta, czyli ten właśnie Rołdugin, otrzymywał pieniądze, po prostu łapówki za pewne operacje i był on ogólnie rzecz biorąc formalnym posiadaczem tych pieniędzy, czyli po prostu był portfelem Władimira Putina.
Помните, да? И э, мне, например, совершенно понятно, что э, там была задействована некая схема, э, по которой фиктивному владельцу счета, вот этому самому Ролдугину, поступали э, какие-то деньги, какие-то откаты.
Te łapówki w Rosji nazywa się odkatami, czyli jak ktoś dostanie zlecenie od państwa, to musi się po prostu podzielić, zapłacić łapówkę w postaci właśnie odkatu, czyli procentu od tej operacji, od zysku z tej operacji. A Rołdugin to sprawdzony człowiek.
Увольнительной у меня не было, и поэтому пришлось подъем с переворотом.
Putin i Rołdugin przyjaźnią się też od czasów leningradzkich.
<laughs> Да.
Wiadomo, że to właśnie muzyk przedstawił przyszłemu prezydentowi Rosji jego byłą żonę Ludmiłę.
Я через забор перепрыгнул, а Володя меня уже ждал э, на Запорожце. Но мы э, так отъехали звучно, потому что глушителя не было у Запорожца.
Rołdugin jest także ojcem chrzestnym najstarszej córki Putina, Marii. W ubiegłym roku w Szwajcarii rozpoczął się proces czterech bankierów. Wiolonczelista Rołdugin był również oskarżonym w tej sprawie. Szwajcarskim bankierom zarzucono to, że pomogli ukryć rosyjskie miliony. Suma nie była ani duża, ani mała, oczywiście jak na rosyjskie standardy było to pięćdziesiąt milionów dolarów. Ot taki sobie wiolonczelista. W akcie oskarżenia opublikowanym przez brytyjskiego, brytyjską gazetę The Guardian napisano: dochód Putina to oficjalnie zaledwie sto tysięcy franków szwajcarskich i na papierze rosyjski dyktator wcale nie jest bogaty, ale w rzeczywistości ma ogromny majątek, którym zarządzają bliskie mu osoby. Mówi się, że Rołdugin jest powiernikiem tego zagranicznego bogactwa Putina.
Увольнительной у меня не было, и поэтому пришлось подъем с переворотом. <laughs> Да.
Naliczono, że jest właścicielem co najmniej pięciu spółek offshore.
Я через забор перепрыгнул, а Володя меня уже ждал на Запорожце.
A Putin? Putin opowiada Rosjanom o instrumentach muzycznych i o szlachetnej postawie Rołdugina.
Почти все деньги, которые он там заработал, он истратил на приобретение музыкальных инструментов за границей и привез их в Россию.
Prawie wszystkie zarobione tam pieniądze wydał na zakup instrumentów muzycznych za granicą i przywiózł je z powrotem do Rosji. To drogie rzeczy i on na tym nie poprzestaje. Przygotowuje dokumenty, żeby przekazać te cenne przedmioty państwowym instytucjom.
Дорогие вещи. Но мы всегда приветствуем, когда кто-то делает что-то подобное.
Ale nie trzeba być przyjacielem Putina. Niektóre tak zwane portfele Putin odziedziczył po swoim poprzedniku, prezydencie Borysie Jelcynie. O jednym z nich znów opowiada kanałowi Koniec Świata rosyjski dziennikarz opozycyjny Jewgenij Kiseliow.
Был один э, очень известный в узких э, кругах молодой, энергичный банкир в Москве, который вдруг стал страшно богатеть.
Był sobie kiedyś w Moskwie młody, energiczny bankier, który był bardzo dobrze znany w wąskich kręgach i który nagle stał się strasznie bogaty. Wszyscy zwrócili na niego uwagę.
И все на это обратили внимание.
Tym człowiekiem okazał się być Roman Abramowicz. Na pewno znacie to nazwisko, bo później stał się najbogatszym człowiekiem w Rosji. Oczywiście zgodnie z rosyjską tradycją wzbogacił się na ropie naftowej. Nawiasem mówiąc, podczas negocjacji między Rosją a Ukrainą na początku inwazji to właśnie on próbował być mediatorem między Moskwą a Kijowem, co również pokazuje, jak bliskim Putinowi jest człowiekiem.
Вот был такой милый, очень вежливый, симпатичный молодой человек, рыжеватый, с короткой, тоже рыжеватой бородкой, который подходил ко всем званым гостям на этом мероприятии, спрашивал, все ли вам нравится, все ли хорошо,
Na przyjęciu był taki miły, bardzo uprzejmy, przystojny młody człowiek, rudzielec z krótką, również rudą bródką. Podchodził do wszystkich gości, pytając, czy wszystko smakowało, czy jedzenie było smaczne, czy napoje wystarczająco słodkie. Szczerze mówiąc, myślałem, że jest to jakiś administrator odpowiedzialny za upewnienie się, że goście są zadowoleni ze wszystkiego.
вкусно ли кормят, сладко ли поют. И я, честно говоря, думал, что это какой-то, ну, не знаю, метрдотель, распорядитель, какой-то вот администратор, отвечающий за то, чтобы гости были всем довольны.
Zapytałem kolegę, który lepiej znał to towarzystwo, kim jest ten człowiek. To Roma Abramowicz, odpowiedział. Kim jest Roma Abramowicz? W tamtym czasie niewiele osób wiedziało o istnieniu tego człowieka.
Я поинтересовался у одного моего приятеля, который
Szybko mi wyjaśniono, że to portfel rodziny. Mam na myśli rodzinę z wielkiej litery.
лучше меня ориентировался в героях и в лицах, а кто это такой?
Rodzinę Borysa Jelcyna.
Cóż, był czarny pas w judo, a teraz czarny pas w biznesie. Jednym z przykładów tego, jak ręka rękę myje, jest Arkadij Rotenberg, były sparring partner Putina w judo właśnie. Putin właściwie oddał mu rosyjski przemysł alkoholowy i zrobił to w dwutysięcznym roku, czyli zaraz po tym, jak doszedł do władzy. Rotenberg był szefem Rosspirtpromu. Biorąc pod uwagę miłość Rosjan do wódki, to można sobie tylko wyobrazić, jakie miał zyski z tego biznesu.
Całej wódki wypić się nie da, ale próbować trzeba.
Всю водку выпить невозможно, но стремиться к этому надо.
W sumie Rotenberg obsługiwał jedną trzecią rosyjskiego rynku alkoholowego. Cztery lata temu, według Forbesa, to właśnie rodzina Rotenbergów była najbogatsza.
Jednym z kanałów pozyskiwania pieniędzy przez Putina są dochody z wódki.
Источник рассказывает, что один из каналов поступления денег Путину – это заработки на водке, которая во все времена в России была царским продуктом.
Wódka zawsze była produktem carskim w Rosji, tylko w przeszłości podatek akcyzowy był płacony carskiemu skarbowi państwa, ale teraz jest płacony carskiej spółce offshore.
Только раньше акциз с нее платили в царскую казну, а теперь в царский офшор.
Przed nami jeszcze inne ciekawe fakty. Subskrybujcie kanał Koniec Świata, komentujcie i lajkujcie. A my przechodzimy do sprawdzenia kolejnych portfeli Putina i tego, co za pieniądze w nich chowa. No więc kolejny strażnik fortuny rosyjskiego dyktatora, czy inaczej jego chodzący portfel, to Jurij Kowalczuk. Też pochodzi z Leningradu, dzisiejszego Petersburga i też był członkiem spółdzielni Oziero. Ta nazwa stała się już powszechnie znana i stała się też synonimem bliskich relacji z Putinem. To była, powiedzmy, kuźnia talentów z czasów młodego Putina. O Juriju Kowalczuku mówi się, że jest drugim człowiekiem w Rosji. To on miał doradzić Putinowi, aby wydał rozkaz inwazji na Ukrainę, aby pokazać siłę. Ale co najważniejsze dla naszych rozważań, Kowalczuk to osobista kasa Putina.
Pieniądze zaczęły płynąć do Kowalczuka szerokim strumieniem, też już w latach dziewięćdziesiątych, kiedy stworzył pierwszy prywatny bank, Rosja. Podobno nie bez udziału Putina. W tym banku zdeponowano pieniądze Leningradzkiego Komitetu Regionalnego Komunistycznej Partii Związku Sowieckiego. Czasami ten bank nazywa się wprost Obsiakom Putina. Szukam teraz w głowie tłumaczenia tego słowa, no bo w kryminalnym slangu oznacza ono taki wspólny fundusz członków grupy przestępczej. Cóż więcej powiedzieć? Putin swoje konto osobiste, na które wpływa jego pensja za pełnienie urzędu prezydenta, otworzył także właśnie w banku Kowalczuka. Jego samego zresztą nigdy nie zobaczycie w telewizji, chociaż jest on właścicielem całego imperium medialnego. Tego samego zresztą, któremu nominalnie przewodzi kochanka Putina i matka jego dzieci Alina Kabajewa. No ale o tym mówiliśmy w odcinku Kochanice Cara, który również polecamy. Wygląda zresztą na to, że Kowalczuk był bardzo dobrze poinformowany o wszystkich związkach Putina z różnymi kobietami.
Двухтысячные годы долю в банке «Россия» получила некая Светлана Кривоногих.
W dwutysięcznym roku niejaka Swietłana Kriwonogich otrzymała udziały w banku Rosja.
Позже журналисты выяснили, что Путина связывали с ней близкие отношения.
Później dziennikarze dowiedzieli się, że Putin miał z nią bliskie relacje. Tak bliskie, że miał córkę, która wyglądała jak rosyjski prezydent.
Настолько близкие, что у нее родилась дочь, невероятно похожая на российского президента.
I jeszcze jeden fakt, mówiący o szczególnej bliskości Kowalczuka z Putinem. W czasie pandemii koronawirusa miał dostęp do cara Rosji. Inni wtedy albo nie byli wpuszczani, albo najpierw musieli przejść kwarantannę. Wszystkich tych ludzi łączy milczące oddanie carowi Rosji i paranoiczna żądza pieniędzy i bogactwa w absolutnie biednej Rosji. Można się też pewnie spodziewać, że sam Putin ma na każdego z nich teczkę, na przykład z kompromitującymi materiałami, no i to te materiały gwarantują milczenie w sprawie miliardów Putina. Trudno się pewnie wyzbyć przyzwyczajeń z czasów K G B. Ja się nazywam Arleta Bojke, to jest kanał Koniec Świata. Subskrybujcie go proszę. Czekamy też na Wasze komentarze, dzięki nim treści, które tworzymy, są lepiej widoczne. No i przede wszystkim dzięki Waszym komentarzom wiemy, co myślicie o tym, co dla Was przygotowujemy.